Witam serdecznie. Filmik dla użytkownika meta jeden dziewięć dziewięć trzy jeden. E, miało to zagrać na tej piosence i zagra jeden Altus, a potem mały bonus. Dobra. Mocy damy gdzieś czterdzieści dwa, powiedzmy. I jego piosenka. No co? Basu jest full. Teraz taka mała niespodzianka. Znaczy niespodzianka. Nie, niespodzianka, no ale dobra. Chwila, muszę podłączyć coś i zaraz kontynuacja. No i teraz ten bonus. Podłączyłem suba. Ech, nie wiem, jak to mikrofon odbierze. Sam jestem ciekaw. Pewnie bas będzie płaski, bo w tym pokoju z reguły tak to jest, jeżeli włączę dwie kolumny. Trochę złe ustawienie, ale na chwilę obecną no nie mam wyboru ustawienia. No dobra. Subwoofer podkręcimy i wzmacniacz też trochę podkręcimy, zobaczymy, co to z tego będzie. Yy, piosenki nie mogłem znaleźć żadnej innej, bo ten netbook to dosłownie muł. I nagram na tej, bo się zbuforowała. Dobra, lecimy. Dwa altusy i sub. Aha.
Move your body, baby, bam, bam, bam.
One more time.
Ja pierdolę, sam z podziwu nie mogę wyjść. Masakra, w klacie tak czuć, że głowa mała. Zaraz drugi utwór puszczę, kolejny. Pierwszy raz takie podłączenie zastosowałem. Oj. To i su Altusy i subwoofer. No i uwierzcie mi, jest masakra. Ja tego nie ogarniam w pokoju, co się dzieje na klacie. Szok.
Dobra, spauzuję, bo zanim wczytam, to będzie długa bajka. Za chwilę kolejny kawałek. Wkurwiłem się, netbook się wyłączył. Chuj mu w dupę. Dobra. Lecimy dalej. Niestety już mam w domu pełno, także nie mogę cisnąć. No ale nutka taka. To się ma wyciszone tu. Na kompie chyba jest. Mm. Jak widać, kurwa, gdzie to jest? Nie widać. siedemdziesiąt pięć procent około. Cofnę trochę. Tu podkręcę. O Jezu, ogarnąć nie można tego. Masakra. Co się dzieje na klacie. Dobra, nie przedłużam. Komentujcie, pozdrawiam, na razie.